Byliśmy razem przez 4 lata przed ślubem. W tym czasie nigdy nie byliśmy intymni, ani nawet blisko tego. Całowaliśmy się, przytulaliśmy i robiliśmy takie rzeczy, ale nic więcej. Powiedział mi, że czeka na małżeństwo, co uznałam za dobre. Byłam z tego szczęśliwa, ponieważ zawsze wiedziałam, że się pobierzemy. Kiedy nadszedł dzień ślubu, byłam o krok od eksplozji z emocji. Po pierwsze, wychodziłam za mężczyznę moich marzeń, a po drugie, wreszcie mieliśmy być intymni. Sam ślub był bardzo przyjemny. To była dość prosta ceremonia, w małej kaplicy, tylko z bliską rodziną, a potem posiłek w domu jego rodziców. Potem wróciliśmy do domu mojego męża i byłam gotowa na to, ale on że jest bardzo zmęczony po długim dniu. Następnego ranka obudziłam się, a jego już nie było. Nie miałam pojęcia, o której godzinie wyszedł i zostawił tylko notkę na lodówce, że jest u rodziców. Ten szczegół jest ważny na później. To było prawie rok temu. Za każdym razem, gdy próbowałam porozmawiać o tej sprawie, zawsze był bardzo zmęczony, zirytowany, bez nastroju lub używał jakiejś innej wymówki. W pewnym momencie oskarżył mnie o obsesję na punkcie intymności. Popytałam go o to prawie codziennie. Zabierałam go na wiele romantycznych randek, ale gdy tylko wspominałam o intymności, tracił zainteresowanie, mówiąc, że to powinno być spontaniczne. Wtedy próbowałam być spontaniczna, ale on mnie krytykował. Z czasem zwróciłam się do jego przyjaciela i poszliśmy na kawę. Tydzień po kilku rozmowach zapytał mnie, jak idzie nasze życie sypialniane. Kiedy wyznałam, że nigdy nic nie robiliśmy, był naprawdę w szoku. Pomyślałam, kto nie byłby zdziwiony parą małżeńską, która wciąż jest dziewicza. Był zszokowany, ponieważ jego przyjaciel, mój mąż, był niesamowicie rozwiązły przed poznaniem mnie. Według przyjaciela miał wszelkiego rodzaju intymne doświadczenia z wieloma osobami. Oszacował, że miał co najmniej 14 partnerek, o których wiedział. To pozostawiło mnie jeszcze bardziej zdezorientowaną. Zastanawiałam się, czy jestem nieatrakcyjna i dlaczego poślubił mnie, jeśli nie jestem dla niego wystarczająco atrakcyjna. Po dalszej rozmowie z jego przyjacielem zasugerował, abym usiadła i poważnie porozmawiała z mężem. Z czasem w końcu usiadłam z moim mężem ostatniej niedzieli, po tym jak spędził noc w domu swoich rodziców. Wcześniej zrozumiesz, dlaczego to ważne. Na początku był zupełnie zamknięty, ale poprosiłam, żeby mnie wysłuchał i pozwolił mi mówić bez przerywania. Powiedziałam mu, że chcę go kochać na wszelkie możliwe sposoby. Powiedziałam mu, że wyszłam za niego, bo kocham wszystko w nim i chciałam wiedzieć, co się z nim dzieje.
Wspomniałam, że wiem, jak aktywny był w przeszłości i chciałam zrozumieć, dlaczego te osoby mogły być z nim w pełni. Moja rozmowa trwała prawie godzinę, a on słuchał bez przerywania. Gdy mówiłam, zaczął płakać. Nie łkał, ani się nie rozpadał, ale łzy płynęły mu po twarzy. To szczerze złamało coś we mnie i sama zaczęłam płakać. Rzadko płaczę. Po tym, jak skończyłam mówić, siedzieliśmy, patrząc na siebie przez chwilę. Widziałam, że myślał. Po prostu przytaknął cicho, a łzy nadal spływały mu po twarzy. Wyglądał na gotowego wybuchnąć. Milczał przez kilka sekund, zanim zaczął mówić, a ja wstrzymałam oddech. W końcu wyszeptał: boję się otworzyć przed tobą, zaczął drżącym głosem. To nie jest tak, że nie chcę być z tobą w ten sposób. Chcę, ale coś się wydarzyło w przeszłości, coś, o czym nigdy ci nie opowiedziałem. Moje ręce zrobiły się zimne, gdy kontynuował, patrząc na podłogę. Przed poznaniem ciebie byłem osobą, która szukała wypełnienia pustki innymi ludźmi. Nie chciałem się angażować, ale nie chciałem być samotny. Zatrzymał się, przełykając ślinę. Aż ktoś mnie skrzywdził w sposób, który nie wiem, czy potrafię ci wyjaśnić. Czułam, jak w moim żołądku formuje się węzeł. Głęboko odetchnął, odwracając wzrok, jakby patrzenie na mnie było zbyt bolesne. Związałem się z kimś, kto wydawał się doskonały, wiesz, ale ona manipulowała mną i zdradziła moje zaufanie w sposób tak, tak głęboki, że od tamtej pory za każdym razem, gdy próbuję się do kogoś zbliżyć, czuję, jakbym się zamrażał. Nie potrafię się od tego uwolnić. Cisza między nami była ciężka. Chciałam coś powiedzieć, ale ból w jego oczach mi na to nie pozwalał. Po dłuższej chwili w końcu spojrzał na mnie z wyrazem winy. Chciałem, żeby nasze małżeństwo było inne. Myślałem, że z tobą mogę pozbyć się tego strachu. Może nigdy tego nie przezwyciężyłem. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, jego telefon zawibrował. Spojrzał na ekran, a jego twarz zbledła. Musimy tam teraz iść. Nie rozumiejąc, co się dzieje, wzięłam swoje rzeczy i ruszyliśmy w milczeniu. Podczas podróży myślałam tylko o tym, co mi wyjawił, ale część mnie przeczuwała, że to nie wszystko. Kiedy dotarliśmy, jego matka czekała na nas w salonie z napiętą i zaniepokojoną twarzą. Musicie to zobaczyć, powiedziała, prowadząc nas do gabinetu jego ojca. Na stole leżała koperta z dobrze znanym nazwiskiem. Nazwiskiem, które sprawiło, że mój mąż zamarł z przerażenia. Na kopercie widniało imię tej kobiety, o której wspomniał chwilę wcześniej.
Poczułam falę dyskomfortu zmieszaną z dreszczem przechodzącym przez plecy, obserwując, jak mój mąż traci kolor z twarzy na widok tej koperty. Nie miał odwagi jej dotknąć, pozostał nieruchomy, zahipnotyzowany, wpatrując się w te litery. To jego matka, z wahającym się gestem, wzięła kopertę i podała ją mi. Spojrzałam na nią, szukając jakiegoś wyjaśnienia, ale znalazłam tylko ten sam wyraz zdziwienia i strachu. Pokój był owinięty duszącą ciszą. Otworzyłam kopertę drżącymi rękami, podczas gdy on stał, jakby widział ducha. W środku był list i kilka zdjęć. Kiedy wyjęłam zdjęcia, prawie mi wypadły. Były to zdjęcia mojego męża z inną kobietą w chwilach przepełnionych intymnością, bliskością i zażyłością, jakiej nigdy z nim nie doświadczyłam. Spojrzałam na niego, szukając jakiejkolwiek reakcji, wyjaśnienia, ale nic nie powiedział, wpatrując się w podłogę, z ramionami opuszczonymi, pokonany. Skupiłam się na liście i jego treść była jeszcze większym szokiem. Pisała, że wróciła, że nigdy go nie zapomniała, że zawsze był jej. Mówił o obietnicach, o planach i o wspólnej przyszłości, jakbym była tylko elementem wymiennym w całej tej historii. Co więcej, wspominał, że wiedział, że jestem mężatką, ale że to nie miało znaczenia, ponieważ szukałby jej, gdy tylko będzie gotowy. W tej chwili poczułam, jak wszystko się rozpada, jakby ziemia zniknęła spod moich stóp. Wypełnił mnie głuchy niepokój, gdy starałam się zrozumieć, co to wszystko oznacza. Wzięłam głęboki oddech, starając się znaleźć sposób na zmierzenie się z tym. On nadal tam stał, patrząc na ziemię, jakbym była tylko cieniem, który ledwie mógł znieść. Z cichym głosem, pełnym złości i bólu, zapytałam: To prawda? Nadal jesteś z nią związany? Dlaczego? Dlaczego wziąłeś ze mną ślub? Podniósł wzrok i przez krótką chwilę zobaczyłam poczucie winy, zmieszane z głębokim zamieszaniem. Cichym głosem odpowiedział: Myślałem, że z tobą będzie inaczej. Chciałem zostawić to za sobą. Myślałem, że poślubiając ciebie, w końcu uwolnię się od niej, od wspomnień i bólu. Ale to tak, jakby ona zawsze tu była, jakby nie mogła mnie puścić. Jego słowa były jak noże, przeszywające każdy zakątek mojego serca. Nie zaprzeczył niczemu, po prostu przyznał, że próbował użyć mnie jako swego rodzaju lekarstwa, jakbym była tylko środkiem na zapomnienie przeszłości, o której nie chciał mówić. Ale kontynuował, być może zdając sobie sprawę, że ból i złość na mojej twarzy domagały się czegoś więcej. Ona była osobą, którą myślałem, że jest miłością mojego życia, dopóki nie zdradziła mojego zaufania w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałem. Od tego czasu nie mogłem nikomu ufać. Zaangażowałem się z tobą, zakochałem się, ale głęboko w środku nadal jestem uwięziony w czymś, co nie pozwala mi iść dalej.
Za każdym razem, gdy próbowałem się do ciebie zbliżyć, ona wracała do moich myśli. To tak, jakbym ją zdradzał. Zostałam sparaliżowana, niezdolna uwierzyć w słowa, które wychodziły z jego ust. Byłam jego żoną, oddałam się temu małżeństwu jemu, a on mi mówił, że za każdym razem, gdy próbował się do mnie zbliżyć, myślał o niej, że w jakiś dziwaczny sposób nadal uważał ją za swoją prawdziwą miłość. Nie masz pojęcia, jak to niesprawiedliwe. Mój głos wyszedł drżący, stłumiony przez ból. Zostałam tutaj, czekając, starając się zrozumieć, obwiniając siebie, wierząc, że problem leży we mnie. A teraz mówisz mi, że przez cały ten czas byłeś ze mną, ale to ona zamieszkiwała twoje myśli i wspomnienia? Jak śmiesz? Próbował się wytłumaczyć, ale uniosłam rękę, przerywając jakąkolwiek próbę złagodzenia surowości tego, co właśnie wyznał. Podeszłam do jego matki, która obserwowała wszystko w milczeniu, z oczami pełnymi współczucia i oddałam jej kopertę i zdjęcia, jakbym chciała pozbyć się tego, co reprezentowało niewidoczny ciężar, który dźwigałam bez wiedzy. Potrzebowałam oddechu, ucieczki z tego duszącego środowiska. Wychodzę, ogłosiłam drżącym, ale zdecydowanym głosem. Potrzebuję czasu, przestrzeni, by zrozumieć, jak ktoś, kto mówił, że mnie kocha, mógł mi to zrobić. Odwróciłam się, a gdy szłam do drzwi, poczułam, że w końcu się poruszył, jakby był na skraju, by za mną pójść. Usłyszałam jego szept za mną, ledwo słyszalny. Bardzo mi przykro. Te słowa nic nie znaczyły. Byłam zbyt zraniona, by powierzchowne przepraszam miało jakąkolwiek wartość. Potrzebowałam dystansu, czasu, by przetrawić fakt, że nigdy nie widział mnie tak, jak ja widziałam jego. Wyszłam z tego domu, starając się powstrzymać łzy, ale gdy dotarłam do samochodu, wszystko się rozsypało. Poczułam, jak głęboki smutek zamienia się w gniew, nad którym nie mogłam zapanować. Przez tygodnie unikałam jakiegokolwiek kontaktu. Zanurzyłam się w pracy, w przyjaciołach, we wszystkim, co mogło mnie oddalić od tego bólu. Ale on nadal próbował się zbliżyć, wysyłając wiadomości, próbując się usprawiedliwić. Każda wymówka była jak nowy policzek, przypominając mi, że nigdy mnie nie wybrał. Byłam tylko duchem w jego życiu, substytutem chorej, obsesyjnej miłości, z którą nigdy nie miał odwagi się zmierzyć. Aż pewnego dnia, miesiąc później, dostałam od niego list. Pisał, że w końcu uwolnił się od swoich spraw, że jest gotów iść naprzód. Ale to tylko pokazało mi, jak bardzo był egoistyczny. Myślał, że może po prostu oczyścić się z niej i kontynuować, jakby nic się nie stało. Jakbym mogła zapomnieć o całym cierpieniu, które mi wyrządził. Zadzwoniłam do niego zimnym, stanowczym głosem. To nie była próba pojednania, ale ostateczny wyrok.
Nie jestem narzędziem do przezwyciężania twoich traum, nie jestem cieniem jej. Nigdy nie będę opcją do naprawienia tego, co ona zniszczyła. Dokonałeś swojego wyboru i teraz będziesz żył z konsekwencjami. Odłożyłam słuchawkę, czując ciężar nowo odzyskanej wolności. On na zawsze pozostanie uwięziony w swoich własnych kłamstwach, w bólu, który ciągnął się za nim, trzymając się przeszłości. A ja w końcu byłam wolna. W tym momencie potrzeba oddalenia się od mojego męża i całego bólu, który mi zadał, była ogromna. Pomyślałam o Miguelu, jego najlepszym przyjacielu, z którym zawsze miałam szczery kontakt i który ostatnio stał się moim ramieniem, na którym mogłam się oprzeć, gdy czułam się zagubiona i opuszczona. Znał całą historię, wiedział, jak bardzo jestem zraniona i zawsze był jedną z niewielu osób, z którymi naprawdę mogłam rozmawiać. Wysłałam mu krótką wiadomość, a w ciągu kilku minut siedzieliśmy razem w kawiarni, gdzie słuchał mnie cierpliwie i uważnie. Każde moje słowo wydawało się nosić całą frustrację i wyczerpanie ostatnich miesięcy. Słuchał w ciszy, z oczami utkwionymi w moich i czułam, że po raz pierwszy od dłuższego czasu ktoś naprawdę mnie rozumiał. Gdy rozmawialiśmy, położył swoją dłoń na mojej, gest pełen pociechy, ale miał w sobie napięcie, którego wcześniej nie znałam w kontakcie z nim. Spojrzałam na niego zaskoczona i zaciekawiona, ale zanim zdążyłam cofnąć rękę, zbliżył się nieco bardziej, wpatrzony w moje oczy i wyszeptał, że zasługuje na kogoś, kto naprawdę mnie dostrzega. Na kogoś, kto docenia każdy szczegół tego, kim jestem. W głębi wiedziałam, że to był flirt, subtelna gra, ale tej nocy nie miałam sił, by oprzeć się pokusie. Po pewnym czasie wyszliśmy stamtąd, rozmawiając jeszcze trochę, spacerując, a w momencie słabości i pragnienia pocałowaliśmy się. Nie minęło wiele czasu, zanim ten pocałunek stał się czymś więcej. I bez naszej kontroli spędziliśmy razem noc. Miguel sprawił, że poczułam się pożądana, wyjątkowa i przez te godziny udało mi się zapomnieć o udręce, którą sprawiał mi mój mąż. Następnego ranka, gdy się obudziłam, znalazłam tylko notkę od Miguela, że musiał wyjść wcześnie, ale że porozmawiamy później. Czułam się dziwnie, ale może tak było lepiej. Nie pożegnałam się, wyszłam sama, nie wiedząc do końca, jak poradzić sobie z tym, co się wydarzyło. Czekałam na jakąś wiadomość od niego, jakieś słowo, ale dzień minął w niepokojącej ciszy. Żadnej wiadomości od Miguela. Starałam się nie myśleć o tym zbyt wiele, ale trudno było ignorować pustkę, jaką po sobie zostawił.
Następnego dnia po południu otrzymałam wiadomość od mojego męża. Brzmiał chłodno, zdystansowanie i poprosił, byśmy się spotkali. Wydało mi się to dziwne, ale poszłam się z nim zobaczyć. Kiedy się spotkaliśmy, na jego twarzy rysował się wyraz pogardy. Nie rozumiejąc powodu, zapytałam go, co się dzieje, a on po prostu rzucił na stół zdjęcia moje i Miguela, uchwycone w momentach czułości i intymności poprzedniej nocy. Poczułam, jak krew zamarza mi w żyłach. Zostałam w szoku. Nie mogłam od razu zareagować. Patrzył na mnie z mieszaniną obrzydzenia i odrazy, a widząc moją minę, wydał gorzki śmiech, mówiąc, że teraz wszystko ma sens, że byłam z nim tylko z wygody. Nie mogłam od razu odpowiedzieć, wciąż przetwarzałam to, co się działo. Wyrzucił mi, że podczas gdy oskarżałam go o brak miłości, ja biegłam w ramiona jego najlepszego przyjaciela. Próbowałam mu to wyjaśnić, ale nie chciał mnie słuchać. Kiedy rozmowa się skończyła, odeszłam stamtąd zdruzgotana, czując, że straciłam resztki godności, które mi pozostały. Z ciężkim sercem zadzwoniłam do Miguela. Chciałam zrozumieć, dlaczego to zrobił, dlaczego zrobił te zdjęcia i zdradził moje zaufanie w ten sposób. Gdy odpowiedział, zapytałam, starając się zachować spokój. Miguel, dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego zrobiłeś te zdjęcia? Zamilkł na chwilę, a potem odpowiedział stanowczym głosem, pełnym zimna, którego nigdy wcześniej u niego nie widziałam. Ponieważ on cię nie zasługuje. Nigdy cię nie docenił, nigdy nie dał ci miejsca, na które zasługujesz. Zasługujesz na kogoś, kto cię kocha, kto jest gotów zrobić wszystko dla ciebie, a nie na mężczyznę uwięzionego w duchu przeszłości. Byłam w szoku. Jak mógł myśleć, że wystawienie mnie w ten sposób było rozwiązaniem mojego cierpienia? Istniało wiele sposobów, by pokazać mi, że mój mąż nie jest odpowiednią osobą dla mnie. Ale ten sposób działania wydawał się okrutny i nielojalny. Miguel chciał wymierzyć sprawiedliwość na własną rękę, ale ból, który to sprawiało, był jeszcze bardziej intensywny. Pomimo wstydu i bólu, wzięłam głęboki oddech i powiedziałam drżącym, ale zdecydowanym głosem: Miguel, może nie postąpiłam dobrze, ale teraz jesteśmy kwita. Nic nas już nie łączy. Idź swoją drogą, a ja pójdę swoją. Z drugiej strony linii zapadła cisza, a po ciężkim westchnieniu odłożył słuchawkę. Wiedziałam, że to koniec wszystkiego. Nigdy więcej nie widziałam ani nie rozmawiałam z Miguelem. Czasem, kiedy jestem sama, myślę o nim, myślę o poczuciu bezpieczeństwa, które mi dał, o ulgi, którą poczułam, będąc pożądaną i docenioną, ale jednocześnie wiem, że zrobiłam to, co musiałam. Nie żałuję. Wzięłam życie we własne ręce i ruszyłam dalej z pewnością, że nawet wśród błędów i bólu pozostałam wierna samej sobie.